Kosmiczny, księżycowy jubileusz.
Aczkolwiek no, trzeba to lubić.
Specjalnie przyjeżdżam na ten festiwal.
Nawet z gorączką.
Coś niezwykłego po prostu.
No i ciężki temat.
No do tej pory jest spokojnie?
Na chwilę obecną tak.
Siemano widzowie, dzisiaj przyszliśmy się trochę odchamić, bo jesteśmy na 50-leciu Międzynarodowego Festiwalu Pianistów Jazzowych w Kaliszu, a obok mnie stoi rzeźba, która to wydarzenie ma upamiętnić. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. To wydarzenie powoduje, że Kalisz na kilka dni staje się kolebką kultury. Można powiedzieć, że nawet nie jest Kaliszem. Jak odbierać to święto?
Tworzymy tutaj warunki do tego, żeby poczuć się na festiwalu, którego by się nie powstydziły wszystkie europejskie stolice. Line-up tego festiwalu, zestaw artystów czynią naprawdę ten festiwal niezwykłym, a dla nas on to jest po prostu kosmiczny, księżycowy jubileusz.
No jest to piękne wydarzenie, szczególnie, że to jest 50. festiwal, prawda? Czyli pół wieku już mamy za sobą.
No jestem dumna z tego, że to właśnie u nas w Kaliszu gościmy takich gości. No i przy okazji jest właśnie ten monument tutaj też nowy, który powstał.
To wyjątkowe wydarzenie na skalę nie tylko polską, ale europejską, światową być może, bo 50 lat festiwalu, ciągu w ogóle nie było żadnych przerwy. Coś niezwykłego po prostu.
To jest inny festiwal jak te wszystkie takie duże festiwale. Taki
jest on bardziej kameralny.
Bardziej kameralny i artyści są dobrani tak nieoczywiście.
Co roku festiwal cieszy się dużą popularnością, jest fantastycznie zawsze przygotowany, świetni artyści, fajny klimat, więc spodziewam się równie fajnych odczuć i dobrej muzyki.
Jest ten festiwal i mamy okazję zobaczyć się ze znajomymi, z którymi niekoniecznie się spotykamy na co dzień, ale tutaj w tym miejscu dzisiaj będziemy się widzieć.
Wielka duma, wielka radość, no i uczta dla każdego miłośnika dobrej muzyki, dobrego jazzu.
Czy w tym urodzaju muzyki radiowej jazz jest słuchany?
Wie pan co, rzadko ja tak, ale nie, muzyka jest taka dla ucha i można chętnie posłuchać.
Ja akurat nie jestem zwolennikiem jazzu, bardziej wolę bluesa, ale to już jest tylko mój gust.
To jest gdzieś tam się blisko siebie jazz i blues.
Mimo wszystko.
Jednak Rysiek Riedel.
Dokładnie tak, Tadeusz Nalepa.
Jest to muzyka, która trafia do ludzi, do każdego charakteru czy usposobienia, aczkolwiek no, trzeba to lubić.
Ten język muzyki jest tak uniwersalny, tak fantastyczny, że też często wymyka się tym różnym podziałom.
Jak przekonać nieprzekonanych do jazzu?
No, trzeba przyjść i poczuć, bo słuchając muzyki na sprzęcie w domu to nie oddaje tego klimatu, tego Absolutnie nie.
Nawet gdy ma się gramofon.
To na żywo muzyka jest zupełnie inna, a jazz przede wszystkim jest bardzo ekspresyjny i bardzo, bardzo kolorowy.
Wydaje mi się, że jeżeli ktoś na coś się uprze, to nie jest w stanie nikt go przekonać do czegokolwiek. Z tym, że no, trzeba próbować w delikatny sposób, żeby nie zrazić.
Po prostu to trzeba poczuć, bo to naprawdę nie jest łatwa muzyka i ciężki temat.
Czyli jeśli chce się zaprosić jakiegoś ekskluzywnego artystę na to wydarzenie, jest to proste, łatwe i on od razu jest na tak.
Nie, szczególnie w tym terminie, kiedy Amerykanie mają Thanksgiving Day. Bardzo trudno w tym czasie wyrwać te największe tuzy tutaj, ale my ich kontraktujemy tak, że oni przylatują do Polski, do Kalisza, zagrać jeden jedyny koncert i wracają do siebie. Arona Dilla czy kogoś innego się zobaczy tylko tu, a nie tutaj w Gdańsku, w Poznaniu, Berlinie.
Czy dzisiaj pierwszy raz pan jest na tym wydarzeniu?
Tutaj w Kaliszu tak, tak.
W Kaliszu tak. To gdzie pan się pojawiał na takich...
Ja przede wszystkim wytwórnia w Łodzi, bo jestem z tamtych okolic.
No jest to mój 50.
50, czyli od pierwszej edycji.
Do początku. Mimo że jestem trochę przeziębiony, deszczyk trochę pruszył, ale nie mógłbym sobie tego wybaczyć, gdybym nie mógł przyjść, nawet z gorączką.
Czy zawsze to jest miejsce w pierwszych rzędach?
Z reguły tak.
Z reguły najczęściej jesteśmy w pierwszych i podziwiamy bezpośredni kontakt tak z artystami.
To już chyba czwarty czy piąty raz przyjeżdżam z nadmorza, ze Świnoujścia.
Czyli nie jest pan z Kalisza?
Nie.
Przyciąga...
Specjalnie przyjeżdżam na ten festiwal.
Czy brakuje takich wydarzeń w Kaliszu, czy to jest wystarczające?
Myślę, że nie tylko w Kaliszu. Wszędzie brakuje takich wydarzeń, bo są taką artystyczną jak gdyby wizytówką Kalisza. Jak byłoby ich więcej, więcej muzyków, więcej artystów by przyjeżdżało do miasta. Myślę, że byłoby dużo, dużo ciekawiej.
Kalisz powinien cały czas szukać sponsorów, bo to jest wizytówka Kalisza.
Myślę, że nasze miasto bardzo fajnie się rozwija właśnie w tym kierunku i tak dalej.
Trochę mało się dzieje w Kaliszu, jeżeli chodzi o jazz. Całe szczęście, że chociaż ten festiwal raz w roku daje o sobie znać.
Kalisz jest takim kulturalnym miastem i to świadczy o sile również naszego miasta, przecież nie za dużego. Natomiast ta oferta instytucji kulturalnych i poziom tych instytucji jest tak wysoki, że mogą zazdrościć nam tego również inne miasta.
Powiedzmy sobie trochę teraz o tej rzeźbie. Jak pan ją ocenia? Pierwsze takie impresje.
Bardzo fajne powiązanie, połączenie tego kamienia czarnego z białym, no, przypomina nam klawisze.
Przedstawia to klawiaturę, fortepianu czy pianina i taka właśnie na czasie jest.
Sztuka zawsze jest kontrowersyjna, zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie krytykował i zawsze będzie ktoś, komu się będzie podobało, więc o sztuce ciężko rozmawiać, bo jednemu się podoba to, drugiemu to.
Sztuka współczesna ma przede wszystkim wzbudzać emocje i dyskusje. Jeżeli to robi, to spełnia swoją podstawową funkcję. Dla mnie to jest koło historii, które właśnie się po 50 latach tutaj zatacza i nabiera rozpędu na kolejne 50 lat. Dla mnie to jest wręcz portal, przez który można przejść z szarzyzny dnia codziennego i zanurzyć się w magii dźwięków jazzowych. I wierzę, że będzie najbardziej rozpoznawalną rzeźbą Krzysztofa Bednarskiego przez to, że muzycy z całego świata będą się z nią fotografować.
No jest to wspaniała rzeźba nie tylko Z uwagi na tworzywo, ale układ kompozycyjny, syntetyczny, oddający jakby ducha tego festiwalu.
Koncepcja się pojawiła już więcej niż rok temu. Biała Carrara, użylona lekko i czarny granit. W sumie waży to 7 ton. Jak przełożyć, mówię, jazz na język rzeźby, na język kamienia? Jest jakaś duża sprzeczność, nie?
Jak pani to by wyceniła?
To 10 tysięcy?
10 tysięcy. To trochę więcej kosztowała.
50?
No trzeba dodać jeszcze jedno zero.
500 tysięcy?
Dokładnie, 500 pół.
Musi być bezcenna, skoro powstała i cieszmy się z tego jako kaliszanie.
Myślę, że na pewno z 300 tysięcy.
Z 300 tysięcy.
No kosztuje, no.
No właśnie, jest.
To, co nie kosztuje, to jest wie pan do czego.
Sztuka wymaga kosztów i poświęceń?
Myślę, że na pewno tak. Kwestia tylko, czy takich poświęceń.
Na każdą sztukę trzeba wydać, bo to zostaje dla potomnych też.
Kwestia pieniędzy jest sprawą umowną.
Czyli pół miliona to nie tak dużo.
Dla przeciętnego zjadacza chleba oczywiście jest to spora kwota, natomiast wartość sztuki jest ponadczasowa.
Ta rzeźba została sfinansowana nie przez nas. Wygraliśmy konkurs. Z pierwszego miejsca dostaliśmy 90% tej kwoty. Rzeźbiarz jest światowej sławy, stąd jej kwota.
Osobiście wolałabym, żeby na szpital przekazali takie pieniądze, a nie na takie rzeźby.
Ale jest jakiś wyraz artystyczny.
No ale za 500 tysięcy!
Może my się po prostu nie znamy.
Picasso mówił, dlaczego wszyscy pytają się mnie, co to znaczy, a nie pytają się ptaszka, co on tam ćwierka. Forma abstrakcyjna jest zawsze trudniej odbieralna na przeciętnego widza, dlatego że się boją po prostu otworzyć swoją wyobraźnię.
Już za chwilę zgasną światła i wybrzmią rytmy jazzu w najlepszym wydaniu. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!